Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami bardzo serdecznie w Pepco na przeglądzie i zaczynamy tutaj salonowo. I mamy tutaj na początek kwiata, ro-, kwiata, roślinkę. Zobaczcie, tak ona się prezentuje w takiej doniczce. Zobaczcie, że tak bez problemu możecie sobie na ścianę powiesić. trzydzieści złotych kosztuje. No i zobaczcie, z daleka wygląda jak naprawdę żywa roślina. Te rośliny sztuczne coraz ładniej, e, wyglądają. Bardziej, coraz bardziej przypominają takie żywe roślinki. Tu obok też mamy jeszcze jakąś, ale tą Wam chyba pokazywałam. Idziemy dalej. Dalej mamy tacę. E, I tu macie tace bambusowe. Ja bardzo lubię bambusowe, na przykład deski albo, e, właśnie takie tacki. Nie wiem, czy Wam też się podobają, ale mi jakoś to mm, bardzo się podoba. I tą mniejszą macie za dwadzieścia pięć złotych i trzydzieści pięć na pięć na dwadzieścia pięć centymetrów. A tutaj macie tą większą, tylko niestety nie dam rady jej wyciągnąć. E, ewentualnie jakby ktoś chciał, to dajcie znać, to będę, będę szukała, e, i następnym razem Wam, e, powiem wymiary i cenę. E, no ale zobaczcie, m-, myślę, że z trzydzieści pięć złotych będzie kosztowała. Jest trochę większa od tej, więc, więc cena będzie delikatnie większa. Już wjeżdżają tulipany. E, tulipany to jest taka oznaka wias-, wiosny, chociaż jeszcze zima, em, u nas. dwanaście złotych kosztuje, e, taki tulipan i mamy w trzech kolorach przynajmniej u nas. A tutaj są jeszcze storczyki za trzydzieści pięć złotych i zobaczcie, tutaj są fioletowe, mm, fioletowe i tam z tyłu są jeszcze białe, chociaż, e, chociaż one bardziej są kremowe niż białe, no ale dobra, mówi się, że to są białe storczyki. E, powiem Wam, że ja już bym bardzo chciała, żeby była wiosna, śpiew ptaków uwielbiam, <laughs> nie wiem, czy Wy też tak, też tak macie, ale ja po prostu uwielbiam. Już chciałabym ściągnąć tą grubą kurtkę, bo już po prostu wystarczy. Dwa, z dwunastu złotych na dziesięć macie te świeczki, e, są przecenione, które Wam zawsze polecam. E, i ostatnio pokazywałam Wam też, że są, że są małe. Wsadzacie tam mm, baterię i bardzo ładnie to wygląda, jak się świeci. Mm, z czterdziestu na dwadzieścia taki stojak. Nie wiem, e, to jest chyba do kwiatów, chociaż bałabym się trochę, żeby kwiat mi tutaj nie spadł. <laughs> Mm, wiecie, ja mam jeszcze, e, chłopców, którzy grają w piłkę i czasami potrafią też w domu sobie podawać pe-, jakieś tam, wiecie, robić triki, więc bałabym się chyba, żeby mi tutaj nic nie zlądowało na podłogę. Okej, idziemy dalej. E, pokażę Wam też te, em, też te lampeczki, bo one też są fajne. piętnaście złotych kosztuje, jest na baterię i fajnie, e, św-, fajnie świeci. Musicie sobie, e, zerknąć, może gdzieś w internecie znajdziecie. Ja widziałam, nie wiem, gdzieś chyba u kogoś, jak to się świeci. Bardzo ładnie to wygląda. A tutaj macie takie za piętnaście złotych, takie, widzicie, tu jest taka mm, kulka i jeszcze jest taka jakby, e, taka jakby rączka. Przyjrzyjcie się, teraz Wam tutaj tak pokażę. Ona z tyłu jest bardziej, widzicie? I ona chyba też świeci. I to jest na kabel U S B, więc to jest chyba do prądu. Ale trzeba by było tutaj, e, zerknąć na opis.
Ale my idziemy dalej, bo ja chcę Wam tu pokazać dosyć, e, dosyć sporo rzeczy. No i już widzę, że są walentynki, więc też wjedzie przegląd walentynkowy, bo naprawdę piękne rzeczy są i sama się pokusiłam i kupiłam sobie coś fajnego. sto czterdzieści na dwieście sześćdziesiąt centymetrów, dwie sztuki za osiemdziesiąt złotych. No i zobaczcie, nie są na tych kółeczkach. No i ja zawsze mówię, że te zasłony z kółeczkami są fajne, tylko że są kółeczka. No i ja wiem, że jedna z Was mi pisze, że można powiesić do góry nogami. I wiem, że mi to piszesz za każdym razem i ja czytam to, bo ja czytam wszystkie komentarze, ale jakoś mi to, wiecie, no, no jakoś mi się to nie podoba, ja muszę mieć tak, jak powinno być, ale dziękuję Ci z całego serducha za radę. Dobra, dalej mamy takie podkładki w kształcie kwiatka za osiem złotych. Proszę bardzo, tutaj też są te kwiatki, tu jest dużo tych kwiatków. A tu są takie marmurkowe, ale ja ich nie widziałam, one już są przecenione, zobaczcie. Poczekajcie, dwie sztuki i zaraz zobaczymy, jak, jak są przecenione na sześć złotych. Na sześć złotych, więc myślę, że fajnie, po trzy złote za sztukę wychodzi. E, dobra, i mnóstwo, mnóstwo, jak widzicie, ale my się obkręcamy w tą stronę, w tę stronę e, i zobaczymy, co my tutaj ciekawego mamy, ale śliczna poduszka, już ją widzę, zaraz Wam pokażę. E, Ale to momencik, zanim Wam pokażę tą poduszkę, to oczywiście przecenę z piętnastu na siedem macie taką poszewkę, no bardzo ładna, fajny kolor, taki, e, taki lawendowy. Idziemy dalej, idziemy, idziemy, idziemy. I tutaj mamy taką różową i ta różowa jest za dziesięć złotych. Oczywiście czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów, bo teraz w, wjeżdżają do Pepco właśnie poszewki o takich wymiarach. Tutaj też macie taką, bardzo ładna, tak jakby ręcznie wyszywana. Wiem, że to jest maszynowo robione, ale tak właśnie wygląda. piętnaście złotych kosztuje i bardzo ładnie wygląda. Dobra, chyba z poszewek to będzie już wszystko. Zaraz poczekajcie, jeszcze tutaj Wam to pokażę. To też kosztuje piętnaście złotych i też jest e, taka jak tamta, tylko w kolorze zielonym. Dobra. I chyba z poszewek to będzie wszystko. E, albo i nie. <laughs> Zobaczcie, tutaj jest jeszcze jakaś nowa. E, za piętnaście złotych, bardzo ładna, też taka e, granatowa, jakby ktoś miał takie mm, kolorki. Zobaczcie, z tej strony wygląda tak, więc jak Wam się ta strona znudzi, to na drugą stronę odwracacie. Ale podusia, którą Wam chciałam pokazać, zobaczcie, jaka słodziutka, takiego misia możecie sobie kupić. Mm, I zaraz zobaczymy, jaka jest cena tej poduszki. Oczywiście z tyłu tutaj nic nie ma. Z przodu jest buźka takiego misia i już zobaczymy. Kosztuje tylko dwadzieścia pięć złotych i ma trzydzieści pięć centymetrów średnicy, więc fajnie. No i tu jest już taka wiosenna, ale ładna i bardzo miła w dotyku i tylko kosztuje dwadzieścia pięć złotych, zobaczcie. Tutaj macie kwiaty, oczywiście bardzo ładnie obszyta, a z drugiej strony jest taka zielona. Fajna. Powiem Wam, że fajna, podoba mi się.
Odłożymy sobie ją tutaj, żeby nie wypadła. Dobra, ja widzę, że jest dużo przecen, tak jak widzicie tą zieloną obok jest na przecenie. Tutaj na przykład te poduszki na krzesła też są na przecenie. I wam mówię, poczekajcie, bo może ktoś by chciał. dziesięć złotych. No dwa złote różnicy, macie dwie sztuki, więc po pięć złotych wam wychodzi za jedną. Ja kiedyś, jak miałam inne krzesła, to właśnie kładłam takie podkładki na krzesła. Prałam je w pralce, no wiadomo, że nie będą idealne po, nie wiem, sześciu praniach czy tam dziesięciu, no ale na początku mi się fajnie sprawdzały, więc też mogę wam dać taką polecajkę. Oczywiście jest bardzo dużo też takich mm, gadżetów do ćwiczeń. Gadżetów do ćwiczeń. E, Może ktoś tutaj ćwiczy. Ja zaczęłam ćwiczenia, ale wam powiem, że no muszę wam kiedyś opowiedzieć w ogóle, e, opowiedzieć wam o tym wszystkim. Później poszłam do lekarza, będę miała operację, ale to wam wszystko opowiem w jakimś vlogu. Na razie jedziemy tutaj z przeglądem. Mamy już też ogrodowe rzeczy. Za dwanaście złotych można dostać taką sowę i ona jest na słoneczko, naświeci, naświetli wam się, a później będzie was straszyła w ogrodzie. Ja się śmieję, że ona tak straszy. Moja mama kiedyś postawiła u siebie, mm, moja mama kiedyś postawiła u siebie na parapecie i takiej się naświetlała, że w nocy te oczy tak świeciły i, przy, i jak podeszło się do okna, to po prostu wyglądało to strasznie. E, tutaj mamy te ym, osłonki, te doniczki, przepraszam, i one są bardzo tanie, bo one kosztują trzy złote, więc złoty pięćdziesiąt wam wychodzi jedna. E, a tu macie wersję większą. Poczekajcie. I ta wersja większa kosztuje cztery złote, więc tak one wyglądają. Ja nie za bardzo lubię, bo ja potrafię przelać kwiata i mi się to wszystko wylewa. Właśnie mam jedną tak podwieszoną pod sufitem i, mm, i właśnie y, muszę uważać, jak ją, jak ją, em, jak go podlewam, przepraszam, zawiesi-, zawiesiłam się. Chciałam wam powiedzieć, że tutaj są właśnie też walentynkowe rzeczy, które wam na pewno pokażę, bo już sobie nagrałam, więc czekajcie. E, ale chciałam jeszcze tutaj przejechać, żebyście zobaczyli, e, co jest tutaj ciekawego oprócz dekoracji, dodatków. Zobaczcie, ile tutaj jest takich, e, rzeczy do zabawy dla dzieci, jakieś ciastoliny, jakieś, e, plasteliny, e, zabawki. Jest naprawdę bardzo, bardzo dużo tego. E, a jeżeli chcecie coś dla swoich mężów, to też tutaj macie półeczkę. Nie wiem, czy u was są takie półeczki, ale u nas jest. Jakby nie chciał przyjść na zakupy, to powiedzcie, że może, może sobie coś zakupić. O, dziesięć złotych na przykład takie imbusy. Tutaj macie za dwanaście złotych, e, takie, nie wiem, chyba to do wkrętarki jest. Mm, penseta? <laughs> Penseta na dziale budowlanym. Metrówka, jak widzicie, jakieś taśmy. E, tutaj są takie tasiemki do przyklejania obrazków, że nie musicie robić dziury, mm, dziury w ścianie, ale ja nie wiem, czy to się utrzymuje, powiem wam szczerze. Jakoś tak ja jestem zawsze sceptycznie nastawiona do tych taśm. No i tu macie nożyczki, nożyki.
No ale to mi się podoba. To już jest jakiś czas, ale to zawsze warto jest pokazać. trzydzieści złotych kosztuje pięć sztuk. I ciekawa jestem, czy ktoś z Was to przyklejał. Fajnie to wygląda. Podobają mi się te, mm, te naklejki. Jak ktoś nie chce robić dużego remontu, to to jest fajna opcja. Za sześć złotych taką szpachelkę możecie kupić. Tutaj macie poziomicę i tutaj macie ołówki. sześć złotych kosztuje pięć sztuk plus, plus, e, słuchajcie, temperówka. No tu macie przejściówkę i trytytki. No i dobra. Tyle dla facetów, reszta, <laughs> resztę niech zobaczą, jak przyjdą, nie? Jak przyjdą z Wami na zakupy. Dzisiaj to już będzie wszystko. Dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Oczywiście zapraszam Was na przegląd z A G D, bo już wjechało też A G D do Pepco, więc możecie sobie tam zobaczyć. Mm, Zapraszam Was oczywiście, e, na moje vlogi. To był ostatni, więc jeżeli macie ochotę, no to będzie mi bardzo miło. Trzymajcie się, cześć!